Cześć, z tej strony Gerd Marv, to kolejny odcinek Gram w grę Walking Dead. Dlaczego witamy się w takim dziwnym miejscu? Ja w ogóle sobie trochę pogadam, także jak chcecie już odcinek, to przewincie o tak dobrą minutę. Z własnej głupoty skasował mi się dosłownie calutki odcinek, który dla was nagrałem, także jestem z tym bardzo zawiedziony, ale nagram dla was od nowa ten odcinek, tylko że już moje reakcje nie będą takie prawdziwe, jak były, jakbym grał to pierwszy raz. Trudno. Zaczynam w tym miejscu, żeby wam to pokazać i żeby się wam pożalić troszeczkę, że mi się spieprzyło wszystko. Się spieprzyło, sam. Nie pytajcie, dobra. A dużo się wydarzyło, także nie chcę, żebyście omijali ten odcinek. A propos jeszcze teraz drugiego sezonu, który powiedziałem, że będziemy grać. Tak, będziemy grać, przy czym znam już datę premiery. Premiera jest we wtorek. Wy to widzicie, mam nadzieję, w poniedziałek. W każdym razie wtedy <laughs> zostanie wyemitowany, mam nadzieję. I zostały nam do końca pewnie jakieś 3 odcinki do nagrania, więc podejrzewam, że albo pierwsze primo opóźni się Let's Play z drugiego sezonu Walking Dead i nie zacznę równo z premierą, jak miałem nadzieję, bo to byłoby fajne i kogoś może to interesować, mnie to na pewno by interesowało. Albo uda mi się wcześniej skończyć pierwszy sezon i może wypuszczę już pierwszy odcinek drugiego sezonu, zanim pojawi się odcinek finałowy sezonu pierwszego, ale jeśli nie widzieliście wcześniej Walking Dead, nie widzieliście tego pierwszego sezonu, to... No to co, to zostawcie w cholerę, obejrzyjcie sobie później i poczekajcie na finał. No to są dosłownie 3 odcinki, no 3 dni. Tak przynajmniej mi się wydaje, bo zawsze do tej pory każdy epizod zajmował mi 5 odcinków. Dobra. Ostatnia rzecz, nie wiem czy zauważyliście, kamerka nagrywa w troszeczkę gorszej jakości, ale przez to nie będzie taka urywana jak była wcześniej. Mam nadzieję, że w ten sposób będzie lepiej. No nie wiem, zobaczymy. Dobra. Tak, usuwam wszystko. I jesteśmy w dupie. Tak, aha, tu jeszcze fragment... Dobra, jeszcze był fragmencik rozmowy z Omidem i z Kristą, kiedy utwierdziłem w tym, że chcę, żeby się zajęli Clementine jakby
Source also tell me
Well, at least it doesn't look like a death trap.
co i tyle.
Who's going first?
You're the lightest.
he's got a busted
Ale i zastanawiam się też troszeczkę, czy...
too.
Nie, dobra, zastanawiam się, czy nie zrobić innych wyborów niż zrobiłem za pierwszym razem.
So that make yourself.
Ale nie, chcę, żeby było prawdziwie. Robimy wszyściutko tak, jak robiłem wcześniej.
In case anything happens.
Żeby to były moje wybory, moje decyzje, żeby fabuła szła dokładnie tak samo.
Sure.
Trudno. Nie dowiem się tak od razu, jakie są inne opcje. Najwyżej sobie jeszcze raz zagram poza kamerą i tyle. Nie.
Idę pierwszy, dlatego że zawsze idę pierwszy. No kurde. Nikt nigdy nie pójdzie pierwszy, tylko zawsze Lee musi iść pierwszy.
Just go nice and slow.
Już nie chciałem odchodzić od tej uświęconej tradycji. A, piwo mnie trochę stresowało. Tak więc, nie pijcie. Nie, to nie jest też reklama piwa.
Almost there. It's an easy crossing.
Good.
Pamiętajcie, że można pić tylko jak się ukończy 18 lat i pijcie z umiarem, jeśli macie już 18 lat skończone i w ogóle alkohol jest zły.
Oh, fuck! Huh?
Ale się pozwala troszeczkę wyluzować.
Are you okay?
It's a trap!
Fine. But I'm kind of fucked here.
What are you gonna do?
Najpierw dobrze. Najpierw powiedziałem, że coś wymyślę.
I'll figure something out.
There's not a ton of options.
Ale gówno jest do wymyślenia, w związku z tym co?
Fuck it. I'm going for it.
Najgłupsza rzecz, jaka może być.
Going for it? What does that mean?
It means I'm already bitten. I just have to push my way through.
What the fuck?
Będziemy się przepierdzielać przez wszystkie zombiaki.
Maybe you got to it fast enough. Maybe you'll be fine.
I can't risk losing more time on a long shot.
A, i tutaj decyzja, która uważam, że była zła, popełniłem ją pod wpływem
Let's meet outside of town, by the train.
Are you nuts?
chwili.
It's the only way. Do you hear me?
Ale powtórzę to, bo tak.
Yeah, by the train.
Kazałem im iść do pociągu.
Jesus, we'll be there.
Nie wiem dlaczego do pociągu, ale no tak mi się zrobiło, no kurde. Powtórzę to, bo chcę, żeby było tak samo. Powtarzam te słowa po raz enty, ale mniejsza. Nie mam zielonego pojęcia, co się stanie, jak w tej sekwencji spieprzę. Nie mam zielonego pojęcia, szczerze. Ale jest dosyć dziwna, no. Tam jest tych zombiaków dosłownie dziesiątki. A rzucają się dosłownie pojedyncze. Ale muzyczka jest zajebista, przyznacie. Fuck you. Nie mam zielonego pojęcia, czy klikam dobre zombiaki, te same co wcześniej, no ale <laughs> tego już nie możecie mieć mi za złe. No weź go, dziabnij go, no. Dziękuję. Ten, ten, ten. Ten. Ten, ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Dawaj go. Nie wiem, czy to ma w ogóle znaczenie, które zombiaki ciacham, a które nie, ale chyba to jak szybko to robię, jaki jest mój czas reakcji, ma znaczenie, ale nie wiem. Jakbym nie zrobił tego dość szybko, to by mnie zeżarły. No to tak się głupio, bo zaatakowało mnie dosłownie kilka sztuk, gdzie tam jest ich, no, kilkadziesiąt na pewno.
I o dziwo tutaj już ich nie ma. Są pół metra za mną, za moimi plecami i nic się nie dzieje. Ale przed moją twarzą już ich nie ma. Tam już jest puste pole. One tam się wszystkie gromadzą za moimi plecami. Im to nie przeszkadza, mi to nie przeszkadza. Nie, wszystko jest spoko, wszystko jest cool. Dobra. Idziemy do gościa, który porwał Clementine. Nie mam zielonego pojęcia, skąd ja mam wiedzieć, znaczy ja, postać, wie, gdzie on jest, bo nie pamiętam takiej informacji. Nie pamiętam, żeby facet podawał nam informację, gdzie się znajduje. Co? A, tak. Słucham drzwi. Drzwi. Hej, drzwi. Drzwi. Słuchajcie. Drzwi nie boicie. Taka to robota. I co? I sznurek. Okej, ale jakim cudem go nie... O, może zdradzę wam, on się zaraz pojawi, ale skąd on się w zasadzie pojawi? A bo tu są... Tutaj są drzwi, gdzie jest kamera. Okej, i on tam jest w tym pokoju. Ja już wszystko wiem. Ja już wszystko wiem, tylko... No dobra, no. Nie wiem, dlaczego nie mam w ogóle możliwości sprawdzić tamtych drzwi, ale to jest trochę chamskie. Muszę od razu podejść do tego sznurka, tylko po to, żeby on stał tu za mną, bo wyszedł z tamtych drzwi. Tada!
I got us adjoining rooms.
Where is she?
I already told you she's fine.
A to też jest głupie, że o to zapytałem, bo mogłem się domyślić, że jest w jednym z tych pokoi związanych sznurkiem, no bo one się otwierają do wewnątrz i nie można, bo...
And you're missing out. Go over there.
Rozumiecie mechanizm tego zamknięcia. Ja muszę sobie otworzyć drugie piwko, bo mam dzisiaj ogólnie słaby dzień i bardzo mnie wkurzyło to, że...
Put your things down.
He's out there.
To nie ma znaczenia, co powiem, bo i tak mi nie pozwoli tego powiedzieć. To już mam sprawdzone. Mam dzisiaj słaby dzień i że wkurzyło mnie to, że mi się rozpieprzył ten odcinek.
Quiet, please, sweetie. Your things.
Dalej jestem wkurzony strasznie.
There.
Nie lubię takich sytuacji. Jestem straszny nerwus. Dobra. Poprzednio oddałem mu wszystko, zrobię to również teraz.
Do I not seem cool?
Wiem, że to zła decyzja, ale zrobię to.
Good. Go.
Chociaż nie wiem, co by się stało, gdybym mu nie oddał.
Do you know who I am?
To jest najciekawsze. Kim on jest?
I don't know anything about you.
You wouldn't. People like you don't.
Jakoś nasze losy w ciągu tej gry już zdążyły się
Now you're thinking, who would have it out for me, huh? A few weeks back, there might have been a station wagon in the forest, full of all sorts of food.
spleść. O! To jest właściciel samochodu, który stał w lesie wypełniony zapasami i wszyscy stwierdzili, a bierzemy.
Things you need to survive. Yeah, I'm not some cannibal, V. Some killer out in the woods. Some villain. I'm just a dad.
I okradliśmy go ze wszystkiego. Kiedy go nie było przy tym samochodzie.
I didn't take from you.
Your people didn't?
I didn't agree with it.
That's what Clementine said. Why didn't you?
No i tak, powinienem powiedzieć it wasn't right, ale powiedziałem poprzednio.
She didn't want me to.
Byłem już strasznie zdenerwowany też tym, bo naprawdę ruszyło mnie
For a while.
You want me to say?
to. Tak jak tutaj strasznie często ktoś umiera.
I want you to know.
I już przestało mnie to ruszać, że postacie po prostu wymierają. Ale taki troszeczkę zwrocik już coś we mnie ruszył.
Have you ever...
To jest bardzo fajne. O Jezu, nie wiem, o co zapytał, bo z wami gadałem.
No.
That's not true.
<gasps> Kurde!
What about your wife?
Zapytał mnie, czy kogoś zraniłem kiedyś.
So bad.
I poprzednio odpowiedziałem, że tak, i powiedziałem, że żonę, i powiedziałem, że na wiele różnych sposobów.
My son had missing. I took him out hunting even though my wife said he was too young.
Przepraszam, zagadałem się z wami. Za dużo z wami gadam. Muszę się skupić na grze.
I figured he had to learn. I came back without him, and the look on her face said, "You are a monster." We all went out looking for him. We never found him. I hurt her so bad. And then we came back, and all our stuff was gone. Your people.
No, zgubił syna na polowaniu i...
That asshole in the ball cap.
No i dobra, no syn nie żyje, no to tyle i często...
His stupid fucking wife. I could have earned her trust back if they hadn't made our situation so desperate.
Mówi teraz oczywiście o Kenny Kachi. Kacia. A tutaj go po prostu przeprosiłem, no ale...
Sorry. The hungrier we got, the more she blamed me. Until she finally took our daughter Elizabeth and left.
They didn't get far. I found them a day later in the road.
No sama nie potrafiła obronić córki i siebie.
Do I look like a monster to you?
Smutne to. A, ale tutaj wszyscy jesteśmy potworami.
We all do.
Tak odpowiedziałem.
Some women.
Bo taka jest kurna prawda. W tym świecie tak niestety jest.
I'm not like you.
Nie, nie, nie dobrze, bo nie powinno tak być. Nie musi tak być pewnie,
Little girl fed disgusting human meat.
ale może i musi, mogę się mylić. O Jezu.
I did my best.
On teraz wspomina wszystkie rzeczy, które zrobiliśmy w grze.
You let a boy get yanked out of a window and into the night so you could protect a pretty girl with a gun.
Tutaj nam wypomina to, że obroniliśmy Carly. Ojejku. Nie było cię tam. Nie wiem, co odpowiedziałem.
You brought her to the most dangerous place in this city where she could have died.
To mówię o Crawford. Nie mogłem zostawić jej samej.
I couldn't leave her in the house alone.
She would have been better off!
I teraz gość da nam propozycję.
Could you know all this?
Skąd on może to wiedzieć? No, gadał z nią przez walkie-talkie. Niestety o wszystkim powiedziała. No trudno.
You're a monster. You're a murderer, thief, and I'm gonna hurt you so bad.
No jestem nadpieprzony. So bad. Nie musi być tak. I on teraz da nam propozycję
Doesn't have to be this way.
You can't take care of anyone.
bardzo podobną do propozycji,
After I found Clementine on my radio, I was coming for the others, for revenge.
którą dał nam Vernon. Po prostu. Jeśli pamiętacie, to już wiecie, co się za chwilę stanie.
But the more I heard about the things you did and the danger she was in, our plan changed.
Także spoiler, a trudno. Dwusekundowy.
Lee, listen to me. I need you to hear this before what happens next. I can take care of her. We can have a family. I bet you don't even know how old she is.
She's 8.
A to jest dosyć smutne.
Wrong. She's 9.
But
Her birthday was 6 days ago.
No i dalej mnie to rusza.
I know how to be a dad, you know. She wouldn't be exposed to
Nie wiedzieliśmy, że miała urodziny. No nie wiedziałem, jakby miała urodziny, to miałaby i tort, i flaki. I... Co? Ojejku. No.
no, shut up.
it. Makes sense.
It's not happening.
Będziesz musiał mnie zabić.
To kill me.
Yeah, I know.
Hey, honey.
I to jest fragment, gdzie już się domyśliłem, co on robi.
I'm glad too.
I jestem zadowolony, że nie powiedziałem mu, że oddam mu Clementine, bo ten gość jest mocno pierdolnięty.
I wish it wouldn't have had to get this bad. It's all over, huh?
Ostatnio kazałem jej wziąć butelkę i tak zrobi również teraz, bo może a nuż co innego zrobi mu większą krzywdę od butelki, bo butelka robi mu naprawdę niedużą krzywdę i niewiele mu pomaga.
Isn't it? I hate seeing you like this. I just miss you so much. I miss you so much, Tess.
Ale już jestem gotowy na to, co się stanie za chwilę.
You're gonna love She's not Lizzie, but she's sweet.
Więc uważajcie, bo będę tak napieprzał Q, jak to tylko możliwe! Najpierw atak! I już napieprzam Q. I już napieprzam Q. Masz, gnoju. Dobra, spróbuję zrobić lepiej niż ostatnio. Zdążę? Nie, nie, dawaj go! O, udało mi się. Napieprzam Q. Nie, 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 pieprznij go tym. O, udało mi się? Napieprzam Q. A teraz mogę go udusić. Ale i tak mi się nie uda, zresztą z tego rezygnuję, z możliwości uduszenia go. Więc już tak bardzo nie na... O Boże, napieprzam to Q. Huh. No tak, dokładnie jak się stało jak ten. Ja w połowie duszenia go zrezygnowałem z tego, bo nie lubię zabijać ludzi i teraz mi się nie udało z tym Q i zabiła go Clementine. <laughs> Tak, dziwne to jest grać w to drugi raz i próbować to komentować. Kurde, nie jest fajnie, nie jestem, bardzo jestem niezadowolony z tego, że już to widziałem. Bardzo. Ale chciałem, żebyście to zobaczyli, bo jak widzicie, dużo tutaj się dzieje, dużo więcej niż w Nie, no tam też zginął Kenny i Ben.
It's okay.
Boże, w ogóle w tym rozdziale się po prostu dużo dzieje.
Okay.
Nie da się tutaj czegoś ominąć, tak po prostu. I zauważyła, że nie mam ręki.
Your arm's gone. Why? That's so scary.
Had an accident. We'll talk about it somewhere safe.
You don't smell good.
Yeah, I know.
Fuck you! Nie, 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 nie. To był zły. Ten trzeci... O nie!
Let's get out of here.
Yes, please.
Kliknąłem zły guzik.
Get you somewhere safe.
Chciałem ją zapytać, jak się czuje.
Then we have to talk, okay?
Czy ją zranił. A nie po prostu let's go.
Everything's okay now.
Boże.
We need to figure out how to get out of Savannah as fast as we can.
Jak to wpłynie? Nie, dobra, bo padam tutaj w lekką, durną paranoję. No, takie drobne rzeczy no, nie wpływają na fabułę, mam nadzieję. No, to ta fabuła jest mimo wszystko dosyć spójna i tylko drobiazgi się zmieniają.
Hey, you saved me.
It's my Fault. Everything is dangerous, like you said.
Wszystkie, że niby, o, mamy wielki wpływ na fabułę, tak naprawdę to prawda niestety.
It's okay. You learn.
Nie da się aż tak bardzo. Nie mamy tutaj 500 różnych lokalizacji, do których moglibyśmy trafić.
Which way out?
Aha, tak, to jest bardzo głupie.
Through there.
Zapytam ją, gdzie jest wyjście. No tam, gdzie wszedłeś. To jest jedyna możliwość rozmawiania. Tak, o! Co jest w torbie na kule pokręgle? Główka żony. Dlatego ten gość był zbyt pieprznięty, żeby zajmować się tym dzieckiem zdecydowanie.
No, I know.
Dobrze. Kolejna ciekawostka. Jak stąd wyjdą? No i drogi nastoletni zombiak nie zwraca uwagi na Lee. I to jest motyw z Walking Dead serial sezon pierwszy. Jeśli widzieliście, to wiecie. Tak jak obchodzili obłożeni tymi flakami, to ich zombiaki nie wyczuwały.
Didn't bite you.
Aczkolwiek wtedy zaczął padać deszcz.
You're covered in all that gross stuff.
I nie skończyło się to dobrze. Zobaczymy, jak będzie to tutaj.
Get through a bunch of them to get to
Ja już wiem, jak będzie tutaj, ale zobaczycie wy.
That's how we'll get out of Savannah.
No tak, i to jest niestety jego plan i bardzo współczuję Clementine w tym momencie. Biedne dziecko. No, to przykro mi. Przestań się na niego jopić.
They smell horrible.
Za szybko kliknąłem.
Which means you have to, too.
I tyle.
Yuck.
Po prostu za szybko kliknąłem.
Okay. Oh no.
Dziabachnę. Dawaj. No i niestety musimy ją w tym całą umaziać, a to jest niestety bardzo trudne. I dalej nie rozumiem, dlaczego używa jelit. Kutwa. Wszystko tam w środku śmierdzi, co prawda bardzo podobnie, no ale w tym jest jeszcze jakaś treść jelitowa, jakieś kamienie kałowe, jakieś inne głupoty. O Boże, jakie to jest obrzydliwe.
Are you done?
A little more. I want to be sure.
A, dobrze, powiedzmy jej coś do niej.
Just a little more.
So gross.
No, nie, przykro mi.
There.
That should do it.
I hope so.
Jezu, jaka jest nieszczęśliwa, po prostu taka bida mała.
You're
I thought it was gone.
I thought you were gone.
Thank you.
Stay right next to me. Walk very slowly. Don't look around.
<sighs>
Don't panic.
Mm-hmm.
I'll keep you safe.
Niestety jestem 100% pewien, że nikt w tej grze nie przeżyje i to jest najgorsze. Jestem pewien, że wielki epic ending będzie polegał na tym, że wszyscy umierają. To jest tego typu gra. To jest po prostu niekończące się cierpienie i tyle. No dobra, to jest bardzo dziwna scena i bardzo straszna. Czy mnie ona przeraża dosyć, no bo rzeczywiście jak tu lazłem sam, to jeszcze pół biedy. Ale jak idzie Clementine i jest tyle zombiaków dookoła, to robi mi się słabo troszeczkę. Jest ich naprawdę dużo, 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 dużo i w każdej sekundzie mogą po prostu się odwrócić i ją zarżnąć, tak po prostu. Jezus Maria, jeszcze go potrącił. I jestem po prostu... Mimo że wiem, że coś się za chwilę stanie, trochę psuję wam nastrój, ale dobrze, nie zaatakuję na żaden z zombiaków, chyba że coś spieprzę. Zatrzymałem się na sekundę, żeby nie wpaść na tego zombiaka, bo może by się coś zmieniło. Ale właśnie stanie się to, nic nas nie zaatakuje, ale dalej czułem ciary. A co się stanie? Kogo znalazła? Kogo Clementine szukała <laughs> przez całą serię? Mamusia i tatuś. Nie patrz, dziecko. A to już jest to już jest przegięcie. To już, ja wiem, że zostałeś ugryziony i w ogóle, ale w takiej sytuacji jeszcze teraz weź i zemdlej. Bo tak. Bez sensu.
Lee, wake up. Please don't be dead. Please, no. Lee, I was so scared.
Widzicie jego oczy? Nawet jeśli nie jest to efekt już wczesnego zombizmu, to facet ma po prostu żółtaczkę.
I thought you left me. I saw my parents.
W związku z tym nie ma leków, nie ma niczego. On i tak zaraz umrze, jestem tego pewien. I know.
They didn't get to you, right?
No. We got away. They're dead for sure.
Ostatnio powiedziałem come here. O Boże, nie pocieszyłem jej teraz. Kurde, dupku!
We have to get out of here as fast as we can.
Znowu spieprzyłem.
We can't.
Wcześniej miałem bardziej odpowiednią reakcję.
There's thousands of them outside.
We have to. I'll protect you. We'll push through them.
No, no, that's crazy. I saved you.
We're safe here. I locked us in.
Get that door open.
I can't!
Do it!
Dlaczego chcę to zrobić? Dlaczego chcę otworzyć te drzwi do tych setek zombiaków?
It was only a little open when I found it. I closed it to keep us safe.
Bo wie, że mimo wszystko on w każdej...
Pull on three. One.
Dobra, spróbujemy. Ja wiem, że to jest niemożliwe, ale spróbuję. Tak czy jak się staram na wszelki wypadek. Chociaż wiem, że to jest niemożliwe. On nie otworzy tych drzwi i jest przerażony, bo za sekundkę umrze i zamieni się w Walking Dead.
Honey, my arm is gone because I cut it off.
I boi się, że zabije Clementine.
Why would you do that?
Because I was bitten, Clem.
Please, no. No. That's not true.
Yes, it is.
Bidna jest naprawdę dziewczynka.
I'm sorry, Clementine.
Przepraszam.
I'm supposed to take care of you. I can't now.
I know.
O. O. To jest naprawdę smutne. Przynajmniej dla mnie. Może wy jesteście bez serca.
I think there might be a way out over there.
O Boże, ja się tym... Już musimy przyspieszyć troszeczkę ten odcinek. Chcę dojść dokładnie do tego momentu, do którego doszedłem ostatnio.
Let's go.
A już troszeczkę piwo szuka ujścia, dlatego chcę to
Help you through the storm.
I'll help you.
przyspieszyć. Dobra, W, do przodu. Dawaj. Do. L. K.
I got you. You can lean on me if you have to.
I się zlał.
I'm okay. I'm okay.
I thought I was helping by bringing you in here.
O, biedne. Biedne, biedne, biedne. Ach.
Oh, you did, honey. It's awful out there. They want to chew me up.
It was hard.
Biedna, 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 biedna dziewczynka.
I don't know how you did it, but you did good.
Serio.
Okay?
Keep going.
Ach, ucho.
We're almost there.
Dobra. Dawaj. Dawaj. Zanim się zleje. Ach. O. I gówno.
Get up, Lee. The door is right here.
Boże, jaka ta dziewczynka jest naprawdę biedna. Jak mi jej szkoda. Zdecydowane kół. Nie da rady.
I can't.
You have to.
Wysilam swoją prawą rękę, bo jest silniejsza.
This is it from here.
Palec wskazujący, który jest mój najpotężniejszy palec.
Try to get up.
Tym palcem mogę przysłać góry, a co? A ku nie działa.
I can't. You don't have much time. You gotta do something. Fast.
O Boże.
Like what?
You're gonna have to make sure I don't turn.
No. To smutne.
You won't, though.
Dalej.
Them. I will. You know what you have to do.
No. I can't.
No weź, nie płacz.
There's no way.
Nie płacz. Nie płacz, dziecko, bo mi się smutno robi jeszcze.
We'll figure it out. Don't worry.
O Jezu. Chyba te żółte oczy. Okej. I dotąd doszedłem ostatnim razem i tak też skończymy ten odcinek, który jest powtórką dla mnie, a dla was pierwszy. Dobra. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o tym, żeby ocenić filmiki. Zapraszam was do oglądania następnych odcinków Gram w grę Walking Dead. Dobra, dzięki, na razie, cześć.